Społeczna Agencja Najmu jest bardzo pożytecznym narzędziem zarówno polityki mieszkaniowej, jak i polityki społecznej. To dla Krakowa ma duże znaczenie w takim sensie, że my jako miasto, w którym mamy w posiadaniu gminy, samorządu niewielką liczbę mieszkań, którymi zarządzamy i które możemy zaoferować mieszkańcom jako gmina, bo to jest trzy procent, to jesteśmy no tutaj niestety praktycznie na samym końcu, przedostatni. W związku z tym małym zasobem potrzebujemy różnego rodzaju innowacyjnych rozwiązań. I taka Społeczna Agencja Najmu takim rozwiązaniem jest, ponieważ ona ma dwa zadania. Z jednej strony będą to mieszkania, które przekażemy także częściowo z naszego zasobu. Dzięki temu programowi i dofinansowaniu z funduszy europejskich otrzymujemy dofinansowanie na remont pustostanów, ale także właśnie to połączenie polityki społecznej, czyli to, że osoby, które będą korzystały z tych mieszkań na wynajem, i to jest też nowość, na wynajem będą mogły i będą korzystały z wsparcia zawodowego. Chodzi o to, żeby to będą osoby potrzebujące mocno mieszkania na wynajem, którego nie są w stanie sobie wynająć z powodu wysokich cen na rynku prywatnym. I to będą osoby, które zarabiają mniej niż kwota netto płacy minimalnej, czyli poniżej czterech tysięcy sześciuset sześćdziesięciu sześciu złotych. I tutaj będą miały do dyspozycji wsparcie i takiego trenera społecznego, coacha zawodowego, bo chodzi nam o to, żeby rzeczywiście wspierać osoby bardziej potrzebujące, słabiej sobie gdzieś być może radzące, w taki sposób, żeby nie tylko udostępniać czy przekazywać mieszkanie, ale także, żeby te osoby na pewno na to mieszkanie było stać i żeby one w tym mieszkaniu nie mieszkały zawsze, tylko mogły je wynająć na kilka lat, dostały wsparcie zawodowe, mogły rozwinąć się także zawodowo i finansowo i wtedy wynająć lub takie mieszkanie po prostu nabyć.